Czy przybliżamy się do stagflacji, która jest bardzo niebezpieczną pułapką? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, witaj Przemku.
Witaj Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Mamy wysoką inflację, no i już mamy w takim razie jeden powód, aby rozmawiać o stagflacji, która jest niebezpieczna. Dlaczego jest tak niebezpieczna?
Stagflacja to jest taki bardzo nieprzyjemny okres w gospodarce, czy sytuacja w gospodarce, gdzie mamy z jednej strony rosnące ceny, z drugiej strony brak wzrostu gospodarczego, czy ten wzrost poniżej możliwości gospodarki. Nie jest to sytuacja częsta, tak? No bo zwykle jest tak, że do wygenerowania presji cenowej potrzebny jest wzrost gospodarczy, tak? W sensie mocny popyt, dzięki czemu firmy mogą podnosić ceny, ale jeśli te ceny zaczną rosnąć przez jakiś czas, co może wynikać z popytu, może wynikać z kosztów, i utrwalą się tak zwane oczekiwania inflacyjne, czyli ludzie widzą, że ceny rosną, więc akceptują ten fakt i też jakby wzmagają go, domagając się na przykład regularnych podwyżek stóp wynagrodzeń, to może się okazać, że wzrost gospodarczy zwolni, a ta inflacja niespecjalnie się zatrzyma. I to jest właśnie okres stagflacji, który nie był częstym okresem historycznie w gospodarkach.
Niedawno Stany Zjednoczone zaliczyły tam 4-5-letni okres stagflacji.
No to jakby najbardziej słynny jest ten okres drugiej połowy lat 70., początku lat 80., okres bardzo nieprzyjemny dla rynków finansowych, no bo wiadomo, że jakby wartość pieniądza spada, a no, potencjał gospodarczy wydaje się nieduży, bo nie ma tego wzrostu gospodarczego. No i jakby ponieważ teraz mamy wysoką inflację, jak na standardy ostatnich, nie wiem, dwóch, trzech dekad, no to oczywiście zaczęło się o tym mówić, że no a co będzie, jeśli ten wzrost gospodarczy napędzany otwieraniem gospodarek i potężnym wsparciem fiskalnym, także polityką pieniężną, drukiem pieniądza, co będzie, jeśli on nagle wyparuje, a ta wysoka inflacja zostanie.
Patrząc do raportu Narodowego Banku Polskiego, to w pierwszym półroczu dodruk pieniędzy wynosił 53 miliardy złotych, to jest 7,4% rok do roku. To można powiedzieć, że NBP przyczynia się do wysokiej inflacji w Polsce.
No na pewno taka polityka skrajnie luźna, gdzie mamy zerowe stopy procentowe i jeszcze dodatkowo program ilościowy, ona wspiera inflację. To jakby nie jest, myślę, że sam NBP chyba to przyzna otwartym tekstem, no bo jakby taka jest rola polityki pieniężnej, że ona, jeśli jest bardzo ekspansywna, no to powinna sprzyjać wzrostowi gospodarczemu i przynajmniej w krótkim okresie i inflacji. Jeśli jest restrykcyjna, no to ogranicza wzrost gospodarczy w krótkim okresie i ogranicza inflację. Jakby taka jest idea, tak?
No więc tak, no jakby generalnie na pewno ta polityka pieniężna, którą mamy teraz, nie pomaga w tym, żeby tą inflację szybciej sprowadzić do celu, który wynosi 2,5% w Polsce.
Mam wrażenie, że wszystkie ważne kraje porzuciły podejście monetarystyczne, że jak PKB spada, to powinno dochodzić do sterylizacji pieniądza, czyli ilość pieniądza powinna się zmniejszać, a nie zwiększać. Już nikt chyba tak nie myśli, tak?
No to jakby nie chciałbym otwierać może takiej akademickiej dyskusji, tak jakby odnośnie ilości pieniądza, bo też to nie jest tak, że to nie jest monopol, tak, gdzie mamy papierowe pieniążki i możemy łatwo tym sterować, tak jeszcze jest szybkość pieniądza w obiegu i to też jest otwarta dyskusja, jak to liczyć. Tak. Natomiast przeszliśmy na pewno do tego paradygmatu stóp procentowych i krzywej stóp procentowych, tego jak to oddziaływuje na gospodarkę. No i tutaj jakby nie ma wątpliwości, że no polityka, którą mamy obecnie w zasadzie niemal wszędzie na świecie, że ona ma działanie pobudzające, tak, o czym już wspomniałem. Kwestią dyskusyjną jest to, czy to działanie jest potrzebne, czy też nie i jakby jakie mogą być tego efekty.
Bo napisałeś też w jednym ze swoich komentarzy, że stagflacji nie traktujesz jednak jako scenariusza bazowego. No to w zasadzie mógłbym odetchnąć i powiedzieć, nie ma czym się martwić.
No dlatego, że tak jak wielokrotnie podkreślam, jesteśmy w okresie bardzo nieprzewidywalnym ze względu na tą skalę interwencji, która została podjęta po wprowadzonych restrykcjach w ubiegłym roku. Ona zaburzyła nam kompletnie cykl koniunkturalny. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, konia z rzędem temu, kto jest, no nie wiem, doświadczonym ekonomistą i podpisze się pod jakąś tezą, że jesteśmy w takiej a takiej fazie cyklu koniunkturalnego. Ten cykl został bardzo zaburzony i w sumie nie do końca wiadomo, gdzie teraz jesteśmy. Mamy bardzo mocny popyt, który też stymuluje inflację, ale popyt jest generowany jeszcze przez właśnie tą odpowiedź, tą interwencję rządzących, tak? I teraz oczywiście pytanie brzmi, co się stanie, kiedy ten popyt spadnie? No przekonamy się, bo on siłą rzeczy się nie utrzyma na takim poziomie. W różnych krajach oczywiście to jest w różnym stopniu, ale pytanie jakby, gdzie to się unormalizuje, tak? Czy to będzie tak, że ten popyt kompletnie wyparuje i nagle gospodarka bardzo siądzie, a jeśli tak, co wtedy będzie z presją cenową? Czy te oczekiwania na przykład inflacyjne, o czym wspomniałem, ukształtują się już na tyle wysokim poziomie, że ta inflacja i tak zostanie na poziomie powyżej celu, czy też może firmy do tego czasu zwiększą moce produkcyjne i widząc słaby popyt zaczną walczyć o klienta i obniżać ceny, albo przynajmniej ich nie będą podnosić. Więc tych znaków zapytania jest bardzo dużo i no po prostu trzeba mieć trochę pokory, patrząc na to, co się dzieje w gospodarce i no nie trzymać się moim zdaniem jakiegoś jednego scenariusza, będąc przekonanym, że to na pewno tak się zadzieje, bo tak jak mówię, jesteśmy w sytuacji, w której do której nie mamy historycznych analogii.
Czy Polsce grozi stagflacja? O tym rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję serdecznie, do widzenia.